To jest mój stary telefon. Włożyłem do niego nowiutką kartę z nowym numerem telefonu. Ten numer telefonu, maila oraz adres wysyłki będę likował u dużych oraz małych streamerów. Tylko po to, by wysłali mi coś. Trochę się boję, co możemy dostać, bo donate wyświetla się nawet przy dwudziestu tysiącach osób, które mogą to naprawdę nieźle wykorzystać. Tak czy jak, drodzy widzowie, trzydzieści tysięcy lajków, kolejny odcinek tego typu. A naprawdę mam w tej głowie mocniejsze pomysły. Sub też mile widziany i napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście mi coś wysłać. I żeby odcinek był śmieszny, jest ze mną Puzon dzisiaj. Dzień dobry.
Dzień dobry!
Mamy dwa telefony. Z tego będziemy wysyłać donaty, a na tym czekamy na przesyłki z InPostu. Będziemy podawać paczkomat i generalnie będziemy podawać dosłownie wszystko. Dobra, stary, gdzie atakujemy w pierwszej kolejności?
Ja myślę, że... Słuchaj, kobietki na start.
No, można jakąś... Dobra, widzowie, wbijamy w takim razie do Chinki. Ogląda Konopa. Ty...
Ej, stary, ale to jest też ziemia Xayo Industries.
To jest Ziemniak Industries, to myślę, że dostaniemy paczkę z g***em. <laughs> To teraz tak, sklep na ryż.
A, że punkty to są ryż? What? Ale zajebiste!
Dobra, stary, trzeba dobrze sformułować wiadomość i żeby to było, że to ja jestem.
Nie wyślij... Dobra, to na pewno nazwij się Yoshi i wyślij dużego donate'a, żeby będzie wiadomo, że ty.
No nie wiem, sto pięćdziesiąt złotych jest okej na początek?
No to, to jest bardzo dużo.
To jest bardzo dobrze. Yy, jest, jest taka sprawa. Wyślesz mi coś? Dajemy ten adres, dajemy maila i dajemy numer telefonu, stary. I jakby, <laughs> jakby tyle, nie? Nie, no dobra, lecimy, widzowie.
Stary, jesteś takim debilem, że to wymyśliłeś. Ja nie wiem, jak ty wymyślasz te odcinki.
Też nie mam pojęcia, stary. Dobra, pierwsze likowanie adresu, stary, let's go.
Coś, cokolwiek. <laughs> Już dzwonią. <laughs> To na węgla jedzie od widzów.
To na węgla odwiedza!
<laughs> Z lewej jadą, ktoś napisał już.
A że ty się nie boisz, że będą ci dzwonić cały czas?
Nikt nie dzwoni przecież w tym momencie. Jeszcze.
Śmiesznie by było, może widz coś fajnego też wyśle. Ostatnim razem od widza dostałam dwadzieścia jajek.
Normalnie, stary, ja czekam na pakę. Chinka powiedziała, że coś w poniedziałek ogarnie, a mamy weekend, więc może po weekendzie się coś uda. Na razie, widzowie, telefonów zero. Paczki, nie mam pojęcia. Yy, czekamy po prostu, aż coś nam się tutaj pojawi. Więc pierwszy donate dany, będziemy musieli po prostu sobie trochę poczekać. Dobra, Ortiz, stary, wyślij mi tak, białko, kreatynę, stary. Wyślij mi strzykawę, żebym wbił sobie w palec i miał duży.
Aha.
Mega. Jezu, ta łapa, stary, on nawet nie jest na bombie teraz, nie?
Najprzystojniejszy polski streamer.
No, to prawda, giga chat. Słuchaj, donatujemy w takim razie Ortisika. Piszę mu, ej stary, jest sprawa. Wyślesz mi coś? Please, bo nie mam nic.
Ej, ale nie! Stary, kwota! sześć dziewięćdziesiąt!
O, przecież kurde, przepraszam. Już uwierzę?
No jejku, ja bym uwierzył.
Dobra, no to wierzymy w takim razie.
Spoko, stary, już pakuję do paczki zdjęcie.
Dzięki!
Cieszę się, że mogłem pomóc. Nie, poczekaj, bo to pewnie na YouTube'a idzie. Jasne, stary, coś ci wyślę.
<laughs> Mega!
Ej, coś mu wyślemy, coś mu wyślemy. Odlew! Nie, dobra, to dalej na YouTube'a idzie.
Może być odlew.
Jezus Maria.
Nie no, coś wymyślę, coś wymyślę. A do kiedy mogę wysłać?
Stary, do... Do kiedy chcesz, ale najlepiej tak do trzech czterech dni.
Dobra, dobra. Magnes neodymowy. <laughs> Wszystko mu tam rozpierdoli.
<laughs> Dobra, czyli coś będzie na sto pro. Ciekawostka, dalej stary, nikt nie dzwonił.
Dziwne, dziwne bardzo.
Dziwne bardzo. Ja jestem naprawdę ciekawy, w jaką stronę to pójdzie. Kolejna osoba, czyli Mork, czyli osoba, która jest Y F L. Dobra, wysyłamy mu, stary, wysyłamy mu.
No myślę, że będzie git, ale na pewno zadzwonią już teraz.
Myślisz? No nie, z Y F L mogą zadzwonić widzowie, myślę. Siema szefie, mam taką intymną sprawę. Widzowie, zamknijcie oczy i uszy na chwilę. Wyślesz mi coś? Bo się bardziej wsłuchają wtedy, co nie?
I tak siedzę ciekawy, siedzę za ciekawy, nawet za dużo nie gadam.
Nie wiem, sto pięćdziesiąt tutaj, widzowie. I czekamy.
Ała! Bo ci ku... A nie, dobra, nie, nie. Dziękuję bardzo serdecznie za sto pięćdziesiąt złotych, Yoshi. O co tu chodzi, bo ja nie wiem. Tu trzeba coś wysłać.
Pozdro ty, pozdro ty. Jezu, co tu się dzieje?
Twitch Community!
Wyślij mu bąka w słoiku z.
Ale mam w planach wysyłać bąki, kur... słoiku. Jeśli chcesz być pierwszą osobą, która będzie degustatorem i testerem bąków w słoiku, które będę sprzedawał, to jak najbardziej możemy się dogadać. A jeśli chcesz odrobinę gruzu, to mogę wysłać ci też odrobinę gruzu.
Nie mogę się doczekać.
Jeszcze raz dziękuję bardzo serdecznie za sto pięćdziesiąt złotych.
No i git. Dobra, lecimy dalej w takim razie. Kolejna osoba, czyli Diables. On tutaj ma widzów trochę więcej niż poprzedni, dlatego trochę się boję, co tu może wyjść.
I on jeszcze gra w jakiś horror.
O kurde, to może jakiś jumpscare wleci akurat. Nieważne co to jest, ważne jest, stary, że trzeba tutaj dać donatę. Dobra, stary, piszemy tak. Siema szefie, jako że lubisz wydawać pieniądze, to może wydałbyś coś dla mnie. dwieście pięćdziesiąt, stary, myślę, no myślę, że to jest dobre. Zatwierdzamy, widzowie, donate już frunie, leci, leci jak nasze paczki, widzowie.
dziewięć dziewięć siedem, ten numer to kłopoty. Za to dwieście pięćdziesiąt złotych ci już Yoshi coś kupi, czy jak?
Nawet za pięć złotych możesz.
Inaczej, musimy jeszcze jedną rzecz najważniejszą powiedzieć. Chcesz, żeby to było, jakkolwiek to nie zabrzmi, bardziej takie nietypowe, że zgadną, do czego to służy?
Obojętne, jak ci się chce. Wspomnij za pięć minut.
Nie zapomnę za pięć minut, Teddy, co ty pier...
Więc dobrze, widzowie, niby nie zapomni. Zobaczymy, czy nie zapomni. Mam nadzieję, że nie zapomni. Nieuczesana przyszła. No to dobra, to w takim razie pora na nas, widzowie.
Bonkol? Ale co mi Bonkol stary powie? Co mi Bonkol powie? Dobra, wysyłamy w takim razie. Zawsze mi śmieszył ten nick, bo mi się z pierdem kojarzył. Mega. Siema szefie, jest sprawa. Nas <laughs> mi do paczki i wysłał na ten adres.
Nie no nie, bo napisałeś tak, że on powie, że to troll.
A, no to przepraszam. Wysłałbyś mi tę naturę. Nie wiem co pisać, widzowie, nie?
sto pięćdziesiąt daj, no na denaturat plus paczkę, no to przecież on musi zarobić jeszcze z tego.
Rzeczywiście, widzowie, sto pięćdziesiąt. Lecimy w takim razie, sto pięćdziesiąt złotych donejcik i zobaczymy, co nam Bonkol powie. Czy powie nam tak, pi***si, czy nam powie na przykład mega.
O!
Co?
Ta twarz!
Co ty ku... piszesz? Czekaj. Zaraz, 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 zaraz.
Oho, dobra, dobra.
Czekaj, co ty, Yoshi, w ogóle robisz?
Co ja robię? Nic, likuję adres.
Czekaj, bo ja nie rozumiem cię, Yoshi, za bardzo. Nie, likuję, nic, likuję adres. A, dobra, to moi drodzy, to Yoshi wysłał mi sto pięćdziesiąt złotych, bo ma za dużo. A ja słyszałem, że ty się zaręczyłeś i jest to podobno prawda, którą ukrywasz. To nie jest wygenerowane.
Tamten odcinek to też jest nieprawda, pamiętajcie, żeby nie ufać mi.
Kurwa, ale o co chodzi? Co się dzieje, chłopie? Wysłałeś sto pięćdziesiąt złotych, napisałeś jakiś adres z numerem telefonu. Kto to jest w ogóle? Czy ty jakiś film nagrywasz znowu na YouTube'a i ci się nudzi?
Wyślij coś, please.
A, okej. Serio, mam ci coś wy... No dobra, to ci muszę wysłać. Jest numer telefonu. Zadzwoniłbym na ten numer z ciekawości.
Ej, dzwoni, zadzwoni, zadzwoni, dobra, czekaj. Halo?
Dzień dobry.
Cześć, witam, dzień dobry, wyślesz mi coś?
Ej, czemu ty podajesz serio swoje wszystkie dane? Znaczy tam są nieprawdziwe, ale numer jest prawdziwy.
Ale wyślesz mi paczkę na ten, na ten adres? To jest paczkomat jak coś.
Ale <laughs> k***a, ty, ty se mog... Ale co ty chcesz? Jak ty sto pięćdziesiąt złotych wysłałeś, to ty se mogłeś coś kupić.
Ale stary, to możesz mi coś nawet za piątkę wysłać, nie ma problemu.
Ale to jest jakiś, robisz projekt, że serio chcesz coś, czy co?
A no serio bym chciał, żebyś mi coś wysłał, to jest moje marzenie, stary.
No ale jak? Tam to są nieprawdziwe dane. Nie ma czegoś takiego jak Bolesław Wstydliwy.
Normalnie to jest adres, to jest paczkomat.
A mogę wysłać wszystko, co jest w regulaminie paczkomatu nieujęte. Na przykład mogę nas ci do wiadra?
Znaczy wiesz, no niestety paczkomaty już nie można s*** ogólnie, ale jeśli ukryłbyś to jakoś fajnie, no to myślę, że spoko.
Dobra, to ja ci jeszcze dzisiaj coś wyślę.
Dobra, dzięki stary, mega jesteś, uwielbiam cię.
No pa.
Ja pierdolę, co tu się odwaliło? To powiem tak, widzowie, w tym momencie nikogo na Twitchu nie ma, więc myślę, że musimy wrócić wieczorem na przykład. A wy też pamiętajcie, widzowie, że jeśli chcecie sobie kupić na przykład taką bluzę albo takie koszulki, generalnie już na Instagrama samy w kropka store wrzuciliśmy bardzo fajne produkty, więc widzowie możecie popatrzeć, jak to wygląda na innych ładnych ludziach, a nie na mnie, grubasie p***onym.
Co ty mówisz w ogóle, stary?
W takim razie widzimy się za parę godzin. No i słuchajcie, odpaliło się już więcej ciekawych osób. Natan Marcoń robi I R L-a teraz i widzę, że chodzi sobie po Warszawie.
Żeby włączyć wiatr, musisz zatrzymać ruch obrotowy Ziemi.
<laughs> Co? Co?
Ja nie mam pojęcia, co się dzieje, stary.
W ogóle te tagi, co nie u Natana? Polski trans, trans guy, gay, L G B T, Tinder, Franio.
Franio!
W takim razie donatę, wpisujemy dwie stówy i piszę tak: siema misiu kolorowy, jest sprawa, wyślesz mi coś paczkomatem? Please. I dajemy standardowo numer telefonu, adres, wszystko.
Ty, kupuję w sklepie teraz. Głośny dźwięk będzie na pewno dwie stówy.
Dobra, let's go.
trzy złote, znaczy kolega napisał, przepraszam. Ej, bo ty napisałeś za dużo znaków i to się nie, nie przeczytało, ale dzięki bardzo.
No nie! We coś wyślij na paczkomat.
Dobra, ej, sprawdzę, gdzie to jest, sprawdzę, gdzie ta ulica i wyślę, dobra?
Dobra, stary, nie ma problemu. Ludzie tutaj tak, piszą albo Legia, albo je...
Legia to...
Nie wiem, ja nie wiem, co z tym streamem się dzieje. Wychodzimy stąd, nam już wystarczy. Powiedział, że pójdzie, był śmieszny, <laughs> jak była śmieszna interakcja w sklepie. Mi się podoba.
Ej, mam pomysł na trolla.
No.
Do Żanety.
Myślisz?
No chyba ci coś wyślę.
Jest i Żanetka, dobra, słuchajcie, wbijamy w takim razie. Wysyłamy sto pięćdziesiąt pylyny, napiszę.
Aha, mniej niż dla Natana Malconia dla dziewczyny.
Bo Natan miał więcej widzów, a my bazujemy na podstawie ilości widzów Mateuniu.
To mi byś kurde dwie dychy wysłał.
<laughs> Siema szefie, bo jest sprawa taka intymna. Wyślesz mi coś na paczkomat? Trollowanie dziewczyny. Mega zajawa.
Ej, dobra. Myślę, że moi widzowie też będą zadowoleni z tego, żeby tutaj coś wysłać. Mega, nie no, paczuszka ode mnie poleci. Nawet mam w głowie, co to by mogło być, także try me, przygotujemy sobie.
Dobrze, więc słuchajcie widzowie, myślę, że bardzo fajnie. mister Dzinold.
O Boże, tam poleci taki młyn, stary.
Fedmonie! Jaką walię!
Stary, jak on w ogóle w tego C S a gra, to jest niesamowite. Od muzy na pula? Drze... D i się łazi i się strzela, nie? Niesamowite to jest. trzysta pięćdziesiąt może i piszemy tak. Piszemy tak, siema szefie, bo jest sprawa. Wyślesz mi coś na paczkomat, już likuję adres, numer tel i a, e-maila. To teraz stary wygrywa donate'a mocnego.
Pewnie wyślę ci.
Zajebiście.
Zapakowane ci wyślę w folikę. Dziękuję bardzo, Yoshi, za trzysta pięćdziesiąt złotych.
Dziękuję, dziękuję serdecznie. Chodźcie ty, pozdrow ty. O, dzwonią do mnie, dzwonią do mnie. Halo. Halo. Siema, co tam?
Został.
Rozłączył się. Zadzwonił, powiedział siema i się rozłączył. <laughs> Myślę, że streamerów mamy odhaczonych w takim <laughs> witrynę YouTube.
Tak, ej, na YouTubie, na YouTubie robisz, to wypalaj.
W tym momencie dostałem powiadomienie, że w paczkomacie znajdują się aż dwie paczki. Generalnie na ten numer telefonu i ogólnie na ten telefon dzwoniło bardzo dużo ludzi w przeciągu ostatnich dni. Wiadomości zresztą też bardzo dużo, bo przychodziło od was. Siema stary, fajną masz dupę. A? Nieważne, ważne jest to, co będzie w tych pakach. Jak mam być szczery, to giga się boję. I serio widzowie, dużo lajków i robimy sobie podobny odcinek, tylko że podam swój adres, w którym będę w danym momencie i będzie można na przykład tam podejść i mnie spotkać i tak dalej. Umówmy się widzowie, że trzydzieści tysięcy lajków i robię taki odcinek, więc generalnie myślę, że będzie ciekawie. W takim razie lecimy do paczkomatu, w którym właśnie leżą moje paki. Wygląda szczerze strasznie sas.
Ej, szczerze trochę boję się, co tam jest w środku. Dobra, mamy jeszcze jedną pakę. Zapakowana w jakieś buty Puma. Jezu, ktoś naprawdę mi na***ał chyba do paczkomatu. W takim razie zobaczymy, co jest w środku. Generalnie trochę się boję. Każda osoba zainteresowana mówiła, że wyśle mi g***no. I to dosłownie. To był żart, że ja to chcę, nie? Dobra, na początek weźmy się w takim razie za paczkę numer jeden. Mamy tutaj coś zapakowane w buty Pumy. Nie wiem, pakowanie w pudełko od butów to, to naprawdę może się źle skończyć. Trochę się tego boję. Co to jest w ogóle? Tutaj mamy to tak zapakowane. Może powinienem jakieś rękawiczki założyć. W paczce tej mamy zestaw na wieczór kawa... Co? Co to jest? Dobra, rozpakujmy sobie to. Czy generalnie wiecie, bo ostatnio dodałem taki post na Instagrama, to nie wiem, może ktoś się zasugerował tym i stwierdził, że to jest dobry pomysł. Ej, może to jest od Bonkola, skoro on do mnie zadzwonił i napisał do mnie: ej stary, to... I się mnie spytał, czy to jest naprawdę to wszystko. I tak dalej. To ja, ja nie wiem, może to jest od niego, nie mam pojęcia. No dobra, w środku mamy, zobaczmy. Ja to... Masz tak, na rozmnożenie i tu jest taki lotek na marzenia, mamy pięćset plus. Kto takie rzeczy robi? To jest takie, nie wiem, ojcowskie. Tu mamy na zdrowie, mega. Na osłodę, jakieś cukierki, nie wiem, totalnie jakieś losowe cukierki za, nie wiem, dwa grosze. Na wszelki wypadek, szczerze to bałbym się to zastosować, że to jest jakieś dziurawe w środku. Chyba nikt nie chciałby, żebym się rozmnażał. A tutaj widzowie, na ból głowy. Nie wiem, czy to jest na ból głowy, czy na przykład, czy na przykład do czegoś innego. Nie mam pojęcia. <laughs> Generalnie spodziewałem się takiego g***a. Paka numer dwa. Trochę bardziej się jej boję, jak mam być szczery. Dobra, odkroimy sobie to jakoś. O mój Boże. Jo, dobra, ja już widzę, co tam jest. Dobra, wyciągamy po kolei rzeczy. Dostaliśmy podkładkę z napisem Ale Kongo.
Ale Kongo wariaciku, rozwalimy te budie piep.
Dalej mamy case na... Naprawdę, ta paka jest za mocna, tak szczerze, ale widzowie, zanim w ogóle przejdziemy do dalszej części paki, dostałem jeszcze coś takiego w swoim paczkomacie, na swój numer telefonu. I generalnie widzowie, w środku znajdują się piękne, cudowne bilety na SunFestiwal. SunFestiwal odbędzie się dwudziestego ósmego do trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli teraz, zaraz, dosłownie. Jest to największy hip-hopowy festiwal w Polsce w samym środku lata. Będę tam ja, możliwe, że będę miał też stoisko z naszymi bluzami, więc możecie sobie fizycznie kupić coś ode mnie. Będzie naprawdę masa niesamowitych artystów, takich jak chociażby Gibbs, Guzior, Jan Rapowanie, Kizo, mister Polska, Problem, Y dwa jeden jeden pięć, Young Igi i tak dalej, i tak dalej. Całą listę możecie sobie oczywiście zobaczyć na ich stronie internetowej. Pamiętajcie o tym, żeby zakupić sobie bilecik, bo nie dość, że można posłuchać fajnej muzyczki na żywo, to możecie się jeszcze ze mną spotkać. Wszystkie linki oczywiście macie w opisie oraz przypiętym komentarzu. Jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam serdecznie. Widzimy się dwudziestego ósmego trzydziestego lipca w Kołobrzegu. Nie mogę się doczekać, tak szczerze. Dobra, dalej, co my tutaj mamy? Ja pierdolę. Ja nie wiem, ktoś dosłownie poświęcił czas, żeby zrobić jakąś tu jebaną paczkę. Dostaliśmy puzzle z Kacprem Błońskim, gdzie widać jeden element, którego nie powinno być widać. Pozdrawiam, Kacper, super jesteś. Dalej w paczce mamy, uwaga, poduszkę Trigger z mini Mike'iem. Yo, co to jest? Coś jeszcze jest w środku? Nie, już nic nie ma. Dostaliśmy więcej paczek i pomocnika. Witam.
Cześć!
Czy to ty dostałaś donate'a?
Tak, sto pięćdziesiąt złotych.
I co zrobiłaś z tymi pieniędzmi?
Wydałam je na dzisiejszą paczkę i w ogóle ja myślę, że to będzie jedna z lepszych paczek dzisiaj.
Wiecie co, generalnie to możesz polecieć po paczuszkę. Słuchajcie widzowie, to jest w ogóle niesamowite. Dostaliśmy praktycznie od każdego streamera już paki. Mamy od Diablesa na pewno. Nie wiem, czy widzicie tą dużą tam, to jest od niego. Od Bonkola mamy.
Czekaliśmy dwa tygodnie.
Tak, to, to prawda, mega Diables jesteś. Dostaliśmy od ciebie, może od kogoś jeszcze dostaliśmy, aczkolwiek nie wiem, może od widzów, Duno. Dobra, mi się wydaje, że to jest zestaw grillowy, nie? Kubeczki mamy, mamy czapeczki, zestaw do beer ponga. Nie no, ty grilla zorganizowałaś.
<laughs>
Mamy talerzyki i mamy, uwaga, yo, to jest mini grill, ale zajebiste.
Przenośny do samochodu.
Naprawdę?
Tak.
Ej, mega, dziękuję. Pogrzebnica.
Co? Co to jest pogrzebnica?
No, że grzebiesz węgiel.
Nie, to jest na kiełbaski.
A, dobra, dobra, dobra.
Tak. I nasza y, gwiazda wieczoru.
O, balon ze świnką Peppą, zajebiste.
I'm Peppa Pig.
Ej, tak szczerze, mega zajebiste. Aż mam ochotę to wykorzystać i zrobić grillka.
Mam nadzieję, że będzie robiony.
Na pewno, na pewno.
No.
Wystarczy, widzowie, że weźmiemy tą siatę i możemy grilla robić gdziekolwiek.
No.
Zajebiście. To jesteś prawdopodobnie jedyną streamerką, która pomyślała dzisiaj. Dziękuję pięknie, dziękuję serdecznie.
Dzięki.
To prawdopodobnie
Napiszcie, czy wam się podoba moja paczka i która jest w kolejności.
Żanetka dużo streamuje ostatnio. Możecie streamy na Twitchu albo na YouTubie Shiana gry sobie zobaczyć. Jeśli gracie nawet na TikToku, więc jak se chcecie pograć z nią, bardzo fajną dziewczyną, to co możecie z nią pograć.
Wszędzie, nawet na TikToku.
A jak nie, to się pije. <laughs> No i tyle mam do powiedzenia. To jest coś małego, więc generalnie możliwe, że przyszedł tutaj mój
Odbiera... Odbieraliśmy ją razem.
Odbieraliśmy ją z paczkomatu. Nie mam pojęcia, co to jest. Ciekawostka, widzowie, ktoś nam to wysłał za pobraniem. Musieliśmy za to zapłacić, więc...
Jo, to będzie już zniesmaczony, za to zapłaciłeś.
Ja pierdolę. Dostaliśmy nerkę z Wednesday.
I dance, dance, dance. A, dobra, to było śmieszne dwa miesiące temu.
Paczka kolejna.
Ona wygląda, jakby się miała teraz rozwalić, albo by, jakby była z jakiegoś dark webu, nie?
To jest... To jest paczka od Bonkola, więc możliwe, że jest Dark Webu.
Ej, to ma kształt kufra w ogóle!
No.
Czaisz? To jest skrzynia skarbów!
Otwórzmy tą skrzynię skarbów w takim razie.
A, delikatnie.
To jest dosłownie skrzynka z narzędziami, nie? To jest dosłownie skrzynka z narzędziami.
Czekaj, może w środku jest w ogóle coś innego.
Uwaga, trochę się boję. Yo, co to jest?
O, jest list!
Jest list! Ej, Bonkol, dobra.
Fajne!
Jako stary boomer przygotowałem dla ciebie skrzynkę prawdziwego Polaka. Nie wiem, czy masz dwie lewe ręce, czy nie, ale uważam, że jako facet powinieneś w domu zawsze móc coś naprawić na szybko. Dlatego podsyłam w środku. Dobra, nie, nie czytam co. Pozdro, Bonkol.
Okej.
I uwaga, mamy tutaj zestaw prawdziwego Polaka. Mamy w środku holsy.
Okay. Holsy. Czemu holsy są w zestawie prawdziwego Polaka?
Holsy Strong, dobre ukrywają alkohol w wydychanym powietrzu.
Co ty gadasz? Nie, no takie nauki są nam uczone, ja nie wiedziałam o tym.
Dalej, mamy, uwaga, pasztet z zdrowiem, a zestaw śniadaniowy na robotę, puszka i zupka.
Pasztet.
Ej, bez kitu, i mamy miskę nawet. Dalej mamy trytytki, Brutal Classic, wodę kolońską Brutal, aby wypachnić się co do roboty.
O nie! Ja jestem ciekawa, jak to pachnie. Nigdy nie czułam brutala. Pachnie jak prawdziwy mężczyzna.
To pachnie jak woda.
No właśnie.
<laughs> Puszka Harnasia zero procent.
Pierdzielisz, serio?
Tak, oczywiście, że zero.
Ale jak to harnaś zero?
Oczywiście, że jest zero.
No tak, no.
Dalej, rękawiczki, bo odciski mają na policji. Dalej mamy piłkę do metalu i nie tylko. Mamy również śrubokręty. Mamy również...
W D czterdzieści.
Mamy śrubokręt kolejny i słuchajcie, mamy najpotrzebniejszą rzecz w życiu.
Nożyk.
Jezu, ten człowiek jest niesamowity. Ja szczerze nie spodziewałem się, że to będzie, nie wiem, kolejny odcinek z paczek, dosłownie, nie? I yo, to jest, to jest zajebiste.
Ale to jest tak postarana paczka. Ja tak uwielbiam takie paczki, które są postarane.
Pozdrawiamy czat i Bonkol, jesteś niesamowitym streamerem, naprawdę kocham cię.
Wspaniały człowiek. Ej, a czemu to jest Boost YouTube napisane?
Nie wiem. Nie wiem, czy to jest na ten odcinek, tak szczerze.
A zobaczyć nadawcę?
Nie ma. A jest.
Jest, na pewno musi być. Kartel graczy. To jest od jakiejś firmy chyba. O, no z takiej się chyba ucieszysz. Czy nie?
Mam wyjebane na wszystko, ty.
Co? Co? Co się dzieje? Halo?
Jakim ch**em takie coś do mnie dotarło? Jakim ch**em dostałem kolekcjonerki do Diablo? Nie ma opcji.
Kartel graczy. To jest na pewno jakiś sklep z gadżetami dla graczy i wiedzą, że jesteś ultrafanem Diablo i ci wysłali kolekcjonerki.
Ja dole. Wiesz, co ja powiedziałem ostatnio?
O.
Że moim największym marzeniem jest posiadanie wszystkich kolekcjonerek do Diablo.
Tym itemem kupiliście Filipa.
Ja uważam, że to jest żart jakiś chyba. Dziwne, nie dostałem nigdy takiej ładnej rzeczy. Czuję się dziwnie. Generalnie, widzowie, moje marzenie zostało spełnione, chciałem powiedzieć. Nie wiem, mi jest głupio. Ja pierdzielę. Patrz, dziękuję. Dla takich chwil warto żyć.
Ale lekkutka.
To jest od widza jakiegoś ogólnie. Na pewno wiem, że tamta duża to jest od Diablesa, bo Diables powiedział tak: ja chcę zobaczyć twoją reakcję na moją paczkę, ona będzie miała z półtorej metra. A ja mówię, aha. Ja domyślam się, co może tam być. Aczkolwiek tutaj co jest?
Jezu!
Ktoś wysłał cukierki, jakieś te. Co to jest? Dobra, jest karteczka. Yo!
Jest tutaj napisane, patrz, z kotkiem, kotek jest narysowany. Hej Yoshi, wysyłam ci y, cząstkę mojego hobby. Od trzech lat własnoręcznie robię biżuterię, głównie z mo mode modeliny. Czarna bransoletka jest dla ciebie, a czarno-niebieska i kolczyki dla Żanetki.
Ojejku, bardzo.
Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli bylibyście ciekawi innych rzeczy, to prowadzę Instagrama, gdzie wrzucam różne modele w nowych kolorach. Tak jeszcze zapowiem, że jak będziecie chcieli wysyłać paki widzowie, to generalnie następny odcinek z paczek od widzów będzie z Oj Wojtkiem. Więc jeśli chcecie coś wysłać mi i jemu, zbierajcie powoli te rzeczy i ja będę dawał znać. Więc jak ktoś chce, to, to ten. Będę na pewno na Instagramie w pierwszej kolejności wrzucał, dlatego Instagram już to mają wbijajcie, bo dużo ostatnio publikuję i Żanetka też, więc fajnie. Paczka od Diablesa jest twojego wzrostu.
Może to jest?
Przenośna Żaneta.
Tak, to jest przenośna Żaneta jest.
Zobaczymy, co to jest.
To nie może być kartonowe, bo by było takie, wiesz, płaskie i szerokie.
Yo!
Co?
To jest jakaś roślina. Ej, ona jest prawdziwa?
Tak, ona jest prawdziwa, ostrożnie.
Co? Czy gość nam wysłał generalnie roślinę?
To jest palma, żeby ci nie odbiła palma.
Ej, szczerze, tego się nie spodziewałem totalnie.
Jaka ogromna!
Jakie zajebiste to jest. Yo!
Ale cudownie zapakowane w ogóle.
Nie spodziewałem się totalnie, że dostaniemy od Diablesa coś takiego. Jakie to jest zajebiste!
Ja byłam pewna, że to będzie coś kontentowego. A jest zajebiste.
no. Ej, szczerze, powiem wam, że naprawdę to wygląda przepięknie. Dobrze, widzowie, w takim razie dziękujemy serdecznie za obejrzenie materiału. Pamiętajcie, żeby obejrzeć sobie poprzednie filmy. Tutaj po prawej stronie macie bardzo fajny film, w którym to zgarnąłem od twórców ich przyciski i położyłem je w kiblu. No to jakiś poprzedni film z donate'ów oraz nasze kanały, które w tym momencie możecie sobie tutaj najechać i możecie zasubskrybować. Do widzenia, do zobaczenia, hej!
Pa.
Aha.